Dzisiaj przychodzę do mojego brata i mu mówię, że muszę nagrać jeszcze przynajmniej jedną recenzję na kanał Bez twarzy. Mój brat wtedy tak na mnie się popatrzył i powiedział: ale przecież ty zawsze nagrywasz Bez twarzy. No tak, ale chodziło mi tym razem o tytuł filmu Bez twarzy. Z tej strony Anna Broda, miłego słuchania. Jest to film, który należy do takich gatunków filmowych jak thriller, kryminał, akcja i jest przeznaczony on do starszej widowni, ponieważ posiada ograniczenie wiekowe i można go dopiero oglądać od lat szesnastu. Teraz ktoś może zapytać, czy osoba dorosła bałaby się oglądać ten film. Według mnie nie, ponieważ jestem osobą dość wrażliwą na wszelkie brutalne sceny, a w tym filmie wszystko zostało ukazane w taki sposób, że naprawdę nie było widać żadnych strasznych szczegółów. Dla niektórych osób pewne fragmenty mogą być przerażające lub takie dosyć obrzydliwe, więc jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo wrażliwy, to odradzałabym oglądanie tego filmu. Jest to historia agenta, który stracił swoje dziecko przez snajpera. Sean Archer był razem ze swoim synkiem na karuzeli, a w tym samym czasie gdzieś tam w krzakach był Castor Troy, który celował właśnie w agenta swoją bronią. Jego celem nie było dziecko. Niestety w wyniku tej całej sytuacji zginęło. W ten sposób zaczyna się właśnie film i dzięki temu ukazany jest powód całego tego konfliktu pomiędzy mordercą a tym agentem. I później ukazane są wydarzenia sześć lat po tej całej tragedii. Sean nadal próbuje złapać tego całego Castora Troya, który ma takie, wiecie, nie po kolei w głowie. Dosłownie widać w jego oczach takie szaleństwo, a sceny z nim są tak obrzydliwe, że ledwo da się to oglądać. Jednakże wracając i troszeczkę wam spoilerując, to Seanowi w końcu się to udaje i myśli, że zabił w sumie tego Castora Troya, a jego brata wsadza za kratki, gdzie go przesłuchują, a ten cały brat w ogóle mówi, że nie będzie z nikim rozmawiał, tylko i wyłącznie ze swoim bratem. Później okazuje się, że jednak sprawa do końca nie jest zamknięta, bo oni zdążyli jeszcze przed tym całym aresztowaniem umieścić w jakimś budynku bombę i oni muszą wyciągnąć z tego brata Castora Troya, gdzie jest ta bomba. I w tym momencie po takim wprowadzeniu dopiero zaczyna się taka w sumie główna fabuła tego filmu, czyli Sean dostaje propozycję, aby poprzez operację plastyczną przyjął twarz Castora Troya, którego jak okazało się podtrzymywali przy życiu. I wiecie, co jest najciekawsze? On się na to kuchnia zgadza. Nawet zanim powiedział takie oficjalne tak, zrobię to, sam wymienia argumenty za tym, aby tego nie robić. Po czym i tak to w sumie robi. I ja w tym momencie dosłownie zatrzymałam film i powiedziałam, no co może kuchnia pójść nie tak? Kiedy nikt oprócz tam trzech osób, nikt nie będzie wiedział o tym, że będzie Castorem Troyem tak w przykrywce, że odbyła się taka operacja w ogóle. Dosłownie będzie miał twarz tego całego Castora Troya, plus jeszcze ten cały Castor Troy w sumie leży w śpiączce, ale tak na dobrą sprawę nikt tego jakoś nie kontroluje. I tyle. Po czym jeszcze jest ta cała twarz Seana w takim specjalnym płynie, w tej samej klinice, gdzie jest tego Castora Troya ciało. Co może pójść nie tak? Więc dla mnie właśnie w tej fabule było takich kilka absurdalnych rozwiązań, właśnie, że wiecie, on, ten Castor Troy, to się wybudza ze śpiączki, po pierwsze, nie ma tam w ogóle jakiejś kontroli związanej właśnie z policją, czy ktokolwiek nie zorientował się, że im się pacjent ze śpiączki wybudził, to nikt się nie zorientował? Really? I jeszcze był taki jeden moment, kiedy Sean próbuje udowodnić swoją tożsamość i w sumie w ogóle nawet nie wpadł na to, że istnieje takie coś jak linie papilarne. No szkoda w sumie, bo to takie, wiecie, wszystko było takie trochę naciągane, że wiecie, nikt dosłownie nie sprawdził mu linii papilarnych, ani nie próbował się na to powołać, ani nic po prostu. Ale oprócz tych dwóch takich ważnych i dla mnie nielogicznych momentów, to zamysł na fabułę jest genialny. Przecież jakby wiecie, sam zamysł wymiany twarzy z mordercą jest naprawdę intrygujący i ogólnie dobrze mi się to oglądało i byłam cały czas zaciekawiona, co się stanie. Jednak mówię, nie było to dla mnie logiczne, że w klinice na takim poziomie, gdzie wymieniają twarze i że prawie nic nie widać, że była jakaś operacja, nawet nie kontrolują swoich pacjentów. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Ale z takich mega pozytywnych stron jeszcze tego filmu, no to są też niektóre ujęcia i montaż. Po prostu jest też taki dynamiczny, po prostu non-stop coś się dzieje. Jeśli chodzi o ujęcia, to są bardzo przemyślane. Jedną z takich moich ulubionych scen jest moment, kiedy Sean w tej twarzy Castora Troya stoi przed lustrem, później jest ściana i jest druga część ściany, gdzie wisi także lustro, a przed tym lustrem stoi także Castor Troy, tylko że właśnie w twarzy tego Seana. I obydwoje celują w te lustra pistoletami i widzą te swoje odbicia w tych twarzach swoich wrogów. Nie wiem, czy jesteście w stanie sobie wyobrazić, musielibyście to sobie obejrzeć, żeby faktycznie zrozumieć, o co mi chodzi, jednakże ta scena jest po prostu imponująca. A teraz Wam powiem o innym zachwycającym elemencie tego filmu, czyli muzyce. Naprawdę muzyka w tym filmie odgrywała istotną rolę, zwłaszcza na tych pierwszych scenach, kiedy był postrzał tego synka i ukazanie postaci tego mordercy i agenta. Jeżeli będziecie mieć chwilę, to chociaż włączcie sobie ten początek tego filmu, aby zobaczyć, jak piękny motyw ten kompozytor stworzył do tego filmu. A kompozytorem jest John Powell. Ja byłam w takim ciężkim szoku, jak później sobie tam poszperałam i tak dalej, że John Powell jest kompozytorem muzyki w tym filmie, ponieważ jest jednym z moich ulubionych kompozytorów, więc tym bardziej byłam taka zachwycona. I teraz tak na zakończenie jeszcze Wam rzucę taką ciekawostkę odnośnie dwuznaczności tytułu tego filmu, ponieważ w wersji angielskiej brzmi on Face Off. Pierwsze znaczenie jest związane z konfrontacją, ponieważ w takim slangu no to face off oznacza w tłumaczeniu na polski taką konfrontację z drugą osobą i faktycznie w tym filmie mamy tą konfrontację, bo mamy tutaj Seana i Castora, którzy ze sobą rywalizują i mają ze sobą w pewnym momencie taką konfrontację. A drugie znaczenie możemy wyciągnąć też z całej fabuły, czyli związaną faktycznie z takim zdjęciem twarzy, bo pojawia się to face off w wypowiedzi Seana, kiedy troszeczkę był pod wpływem pewnych środków i wypowiada zdanie związane z tym, jak chce potraktować później tego Castora i mówi tak: I'd like to take his face off, czyli w tłumaczeniu oznacza chciałbym zdjąć jego twarz. I to jest właśnie takie dosłowne tłumaczenie związane z tym, że faktycznie chciałby zdjąć jego twarz. W końcu sam chciał odzyskać swoje prawdziwe oblicze i przestać być traktowany jako morderca i wrócić do swojej żony. I tym akcentem, moi drodzy, kończymy tą recenzję. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Jeżeli obejrzycie ten film, dajcie koniecznie znać, na co zwróciliście uwagę. Była z Wami Anna Broda. Do usłyszenia.